Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Przemysław Fuchler, a Ty jesteś na kanale Fundacja Narodzenie na Nowo. Jako fundacja przygotowujemy się do zorganizowania wyprawek szkolnych dla dzieci z rodzin najuboższych. I tak się zastanawiamy nad listą, co taka wyprawka szkolna powinna zawierać. No na pewno plecak. A w plecaku artykuły szkolne, czyli farby, plastelina, ołówki, gumki, temperówka, zeszyty. Co jeszcze? Flamastry. No na pewno jakieś bloki. Na pewno papier kolorowy. Na pewno bibuła. I co jeszcze? Napisz w komentarzu, co według Ciebie powinna zawierać doskonała wyprawka szkolna. Czy może chusteczki wilgotne? Czy może chusteczki zwykłe? Czy to też jest częścią wyprawki szkolnej, czy nie? Napisz w komentarzu, co według Ciebie powinna zawierać najlepsza wyprawka szkolna, dlatego że dla dzieci z rodzin najuboższych muszą być wyprawki najlepszej jakości i z najlepszym wyposażeniem. Nie zapomnij zasubskrybować nasz kanał, obserwuj nas, obserwuj nas również na Facebooku. Pozdrawiamy Cię gorąco.